Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.
Podinspektor Krzysztof Kiwak, Komenda Powiatowa Policji w Nowym Dworze Gdańskim. Chciałbym podsumować wyniki działań policyjnych Akcja Znicz dwa tysiące szesnaście. Policyjne działania Znicz dwa tysiące szesnaście trwały od października, dwudziestego ósmego października do środy drugiego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Działania te można potraktować, które przyniosły pozytywny skutek, ponieważ na drogach było bezpiecznie, aczkolwiek nie bezkolizyjnie. Od piątku do wtorku policjanci interweniowali na miejscach czterech zdarzeń drogowych. Do pierwszego z nich doszło w piątek około godziny czternastej pięćdziesiąt w miejscowości Dworek na drodze krajowej numer siedem. Kierujący ciężarową Scanią czterdziestoczteroletni kierowca podczas manewru wyprzedzania uderzył w bok samochodu Opel. W zdarzeniu na szczęście nie ucierpiały żadne osoby, a policjanci nałożyli mandat karny na sprawcę tego zdarzenia. Do kolejnej kolizji doszło w sobotę około godziny jedenastej na ulicy Morskiej w Nowym Dworze Gdańskim. czterdziestoośmiolatek kierujący ciężarowym Mercedesem nie zachował bezpiecznej odległości od poprzedzającego pojazdu i uderzył w tył prawidłowo jadącej samochodem Audi. W zdarzeniu nie ucierpiały również żadne osoby, a na sprawcę zagrożenia w ruchu drogowym policjanci nałożyli mandat karny i punkty karne. W poniedziałek około godziny trzynastej w Nowym Dworze Gdańskim na ulicy Warszawskiej policjanci zostali wezwani do kolejnej kolizji drogowej, w której brały udział motocykl i osobowy Passat. Na miejscu okazało się, że dwudziestodwulatek, który w ogóle nie posiadał nigdy uprawnień do kierowania, jechał motocyklem Suzuki i w trakcie manewru wyprzedzania stracił panowanie nad pojazdem. Motocyklista przewrócił się na jezdnię, a następnie motocykl, motocykl uderzył w Passata. I tym razem w groźnie wyglądającym zdarzeniu nie ucierpiały żadne osoby. I sprawca również został ukarany mandatem karnym i nałożone zostały na niego punkty karne. Uczestnicy wszystkich zdarzeń drogowych, do jakich doszło w ostatnim czasie na nowodworskich drogach, byli trzeźwi. W sobotę policjanci udaremnili dalszą podróż nietrzeźwemu kierowcy Peugeota. Kontrolowany krótko po północy trzydziestosiedmiolatek z Grudziądza na drodze w Tujsku miał w organizmie ponad półtora promila alkoholu. Mężczyzna usłyszał również zarzut kierowania w stanie nietrzeźwości, za co grozi pozbawienie, kara pozbawienia wolności do dwóch lat, zakaz prowadzenia pojazdów i grzywna. W poniedziałek, trzydziestego pierwszego października na ulicy Kościuszki w Nowym Dworze Gdańskim policjanci udaremnili dalszą podróż kolejnemu nietrzeźwemu kierującemu, tym razem samochodu Opel. Kontrolowany o godzinie osiemnastej pięćdziesięciopięciolatek z Nowego Dworu Gdańskiego miał w organizmie ponad jeden promil alkoholu. Również mężczyźnie temu przedstawiono zarzut, za co grozi kara pozbawienia wolności do dwóch lat, zakaz prowadzenia pojazdów i grzywna.
W trakcie policyjnej akcji ZNICZ dwa tysiące szesnaście policjanci ujawnili pięćdziesiąt jeden wykroczeń drogowych, za które nałożyli trzydzieści mandatów oraz zastosowali dwadzieścia jeden pouczeń. W jednym przypadku zatrzymali kierującego, który prowadził pojazd mimo decyzji właściwego organu o cofnięciu uprawnień do kierowania pojazdami, za które grozi do dwóch lat pozbawienia wolności.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.